Dobry wieczór, przyjaciele. Wszyscy przygarbieni ludzie wiedzą, że tylko grób może wyprostować garbatego. Ale rzecz w tym, że medycyna i ogólnie nauka nie stoją w miejscu i znaleziono sposoby na poprawę garbu oraz postawy znacznie skuteczniejsze niż te grobowe. Dlatego dzisiaj musimy natychmiast się za nie zabrać. Uważam, że to przestępstwo ukrywać przed wami te metody, dlatego chcę się nimi z wami podzielić. Muszę się nimi podzielić, nie potrafię się powstrzymać. Chodzi o to, z czym wiąże się garbienie. Z tym, że wszyscy już o tym wiedzą. Wszyscy czytali w książkach i gazetach, że słabe mięśnie są tutaj z tyłu, a skrócone mięśnie są tutaj z przodu. Z tyłu jakie? Rąbowate, środkowa część mięśnia czworobocznego, dolna, górna. U kogo która dominuje? A tutaj u tego pana. Tutaj albo z tyłu ma taki sam tonus jak z przodu, albo z tyłu mięśnie są nawet silniejsze niż z przodu. Ale z deltami też są problemy. Tylna jest słabsza, przednia silniejsza. I jednocześnie, czy istnieje ćwiczenie, które poprawi postawę, przywróci objętość brakujących mięśni i jeszcze poprawi ruchomość w odcinku piersiowym kręgosłupa? Bo u osoby zgarbionej jakie ma ona problemy? Oprócz wyglądu zewnętrznego, który nie jest zbyt szczególny, ma też ból szyi, ból głowy. Istnieją warunki do tego, żeby mięśnie szyi i mięśnie barków były cały czas w nadmiernym napięciu. Dolny odcinek pleców jest ciągle przeciążony. Ale minusów jest dużo, plusów mało. Trzeba zwiększyć tutaj ruchomość, trzeba zwiększyć tonus mięśni. Dlatego istnieje grupa specjalnych ćwiczeń, która wszystko to robi kompleksowo. I teraz spróbujemy je razem wykonać. A więc, przyjaciele, do pierwszego ćwiczenia będzie Wam potrzebny taki wałek, który używa się do masażu. Co robimy przy ścianie? Stajemy w ten sposób twarzą do ściany, kładziemy dłoń na ten wałek, stajemy maksymalnie blisko ściany, praktycznie się przyciskamy, na ile to możliwe, ręka opiera się na tym wałku. I teraz wykonujemy ruch w górę. Tutaj możecie go trochę bliżej siebie przesunąć, tak żeby było Wam wygodnie go trzymać. Wykonujemy ruch w górę i w ten sposób go jakby rozwałkowujemy. I właśnie w tym momencie będziecie jednocześnie rozciągać mięśnie z przodu, a także aktywować te mięśnie, które zazwyczaj u Was nie pracują. Właśnie tak. Czyli stanęliście, wykonaliście ruch w górę i w dół, tutaj w górę i w dół.
Pozycja głowy w zasadzie może być dowolna, możecie ją obrócić w dowolną stronę, możecie trzymać ją prosto, właśnie tak. Robimy dziesięć ruchów, z drugiej strony stajecie, kładziecie rękę i wykonujecie taki ruch. Czyli dzięki wałkowi co się dzieje? Wasza ręka, opierając się na wałku, nie znajduje się w swoim zwykłym położeniu. Okazuje się, że tutaj, a trochę z tyłu, mięśnie piersiowe są już rozciągnięte. I właśnie w tym rozciągniętym położeniu zmuszacie je do ruchu. Oczywiście można jednocześnie użyć dwóch wałków i wykonać to właśnie ćwiczenie. Czyli staracie się, żeby łokieć podczas tego ruchu był trochę dalej od ściany niż dłoń. Czyli podczas tego ćwiczenia cofacie trochę łokieć do tyłu, żeby odległość od dłoni była mniejsza niż od łokcia do ściany i zachowując tę pozycję, staracie się wykonywać ten ruch w górę i w dół. Można, jeśli macie dwa takie wałki, jednocześnie spróbować wykonać ten ruch obiema rękami. Ale najlepiej, żeby miały mniej więcej taką samą średnicę. No, właściwie najlepiej, żeby miały dokładnie taką samą średnicę. Tutaj są trochę różne, ale dla nauki można trochę pocierpieć. Oto, to znaczy, to jest ten ruch. Do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu. Bardziej zaawansowana wersja tego ćwiczenia to to samo, tylko w pozycji leżącej. Jeśli odważysz się i będziesz w stanie się zmusić, żeby teraz wstać i poćwiczyć, no, jeśli oczywiście masz takie przyrządy, to od razu zauważysz niesamowite napięcie mięśni. Niesamowite napięcie pojawia się ogólnie w mięśniach pleców. Właśnie tutaj pojawia się to, czego zwykle nie ma, ponieważ te mięśnie są bardzo słabo wykorzystywane w codziennym życiu, bardzo słabo pracują. Dalej. Następnym etapem musimy obciążyć cały ten obszar między łopatkami, wszystkie mięśnie, które jednocześnie obracają łopatkę do tyłu w ten sposób. I, i sam odcinek piersiowy prostują. W tym celu kładziecie się na brzuchu, ale tutaj nie trzeba tego robić na podłodze. To ćwiczenie można wykonywać na kanapie, na łóżku. Leżycie już. To znaczy ręka powinna trochę zwisać. Idealnie byłoby, żeby zwisała właśnie na takiej wysokości. Pozycja głowy może być taka, można patrzeć prosto, można obrócić głowę w stronę ręki, która wam zwisa. I teraz Na początek zróbmy, zacznijmy od takiego ruchu. Tutaj w bok, pierwszy ruch będzie tutaj. Podnosimy, opuszczamy, to jest ruch numer jeden, pierwszy, drugi. Pod kątem czterdzieści pięć stopni. Czyli pierwszy kąt, jeśli weźmiemy nasze łóżko, ręka pod kątem dziewięćdziesiąt stopni w stosunku do łóżka, do kanapy. To jest pierwszy kąt ruchu, właśnie on. Drugi kąt to czterdzieści pięć stopni. Trzeci kąt to czterdzieści pięć stopni w dół. Czwarty kąt to w górę, no prawie przed ramię. Równolegle spróbujcie zrobić, no, ręka prosta, to znaczy ręka prosta, jak najbardziej równolegle do powierzchni, też grzbietem dłoni do góry i czwarty kąt to też grzbietem dłoni do góry. Na ile się uda. Tutaj ruch w dół, ale on oczywiście będzie trochę bliżej tutaj do czterdziestu pięciu stopni, ale na ile się uda, spróbujcie. I teraz macie kilka kątów ruchu, czyli raz, dwa, trzy, cztery i pięć w dół. I w każdej z tych pozycji trzeba zrobić po dwa podejścia po dziesięć powtórzeń. Na początku, kiedy dopiero zaczynacie, róbcie to po prostu, nie trzymając niczego w ręce. Potem z czasem, kiedy poczujecie, że to jest dla was zbyt łatwe, albo spróbowaliście i od razu nie poczuliście żadnego wysiłku, wtedy możecie użyć dodatkowego obciążenia, na przykład w postaci różnych hantli. Jeśli dopiero zaczynacie, możecie po prostu wziąć butelkę wody na przykład, nalać ją w pół litra to już pół kilograma, litr to już kilogram. W ten sposób z wodą, jeśli to inny płyn, wtedy musicie już poszukać za pomocą wzorów, ile dokładnie tam będzie. A więc przyjaciele, pierwsza pozycja jest taka. Tutaj, grzbietem dłoni do przodu. Podnosimy, opuszczamy. Jeśli zaczynacie ćwiczyć z obciążeniem i czujecie, że nie możecie podnieść albo pojawia się ból czy dyskomfort, to trzeba zmniejszyć ciężar albo liczbę powtórzeń. A jeśli macie już minimalny ciężar, to zacznijcie w ogóle bez obciążenia. Drugi kąt to czterdzieści pięć stopni również, dwa trzy serie po dziesięć powtórzeń. Tutaj starajcie się wykonywać ćwiczenie wolniej, szczególnie tę negatywną fazę ruchu, czyli opuszczanie ręki do pozycji wyjściowej róbcie wolniej, bo można zamachnąć się ręką, wykorzystując bezwładność, po prostu tak ją podnieść. A Chociaż wykonujcie ruch powrotny trochę wolniej, żeby mięsień jednak był obciążony. To znaczy nie trzeba robić szybkiego ruchu. Jeśli czujecie, że chcecie zrobić ruch szybciej, to znaczy, że trzeba trochę zmniejszyć ciężar. Oto trzecie, czterdzieści pięć stopni tu. Oprócz tego, że pracuje czworoboczny i najszerszy, trochę włącza się też tylna delta i triceps. Mięśnie na samej łopatce, podgrzebieniowy, nadgrzebieniowy, pracują podczas ruchu, szczególnie tutaj, do góry. Różne części mięśnia czworobocznego. Oto pozycja, w której wykonujemy ruch równolegle, tak? Do łóżka i to jest ten ostatni ruch, gdzie wykonujemy go właśnie tutaj. I po każdym ruchu odpoczywacie. Można odpocząć od trzydziestu sekund do minuty. Potem przechodzicie do kolejnej serii. W każdej z pozycji można zrobić dwa trzy podejścia. No i oczywiście to samo trzeba zrobić na drugą stronę, z obu stron. Trenujecie całą tę grupę mięśni między łopatkami. Oprócz tego angażuje się też tylna część naramiennego, mięsień podgrzebieniowy, nadgrzebieniowy, częściowo mięśnie najszersze grzbietu, no i oczywiście mięsień równoległoboczny. Wszystko to, co bardzo słabo pracuje w codziennym życiu, zwykle nie otrzymuje wystarczającego obciążenia. I w ten sposób możecie je dodatkowo pobudzić. No i oczywiście, przyjaciele. Nie mogę pominąć widzów, którzy nie lubią się ruszać i wolą prowadzić siedzący tryb życia. Dla Was to być może jedyna część tego zestawu ćwiczeń, którą będziecie wykonywać, a może nawet i jej nie będziecie robić. Ale przynajmniej obejrzyjcie, może chociaż jakiś mięsień Wam się trochę napnie. Tak zwany trening autogenny. Kiedy patrzycie, jak inni ćwiczą, to też pojawia się lekkie zmęczenie, jakbyście sami ćwiczyli. I satysfakcja z tego, że samemu nie trzeba tego robić. Więc na czym to polega? Następne ćwiczenie. Bierzesz wałek. W warunkach domowych wystarczy zwykła poduszka, można też złożyć koc. I kładziesz się na nim tak, żeby wałek znajdował się między łopatkami. I odkładasz ręce do tyłu, właśnie tutaj. Jeśli jednak ręce nie opadają swobodnie, to wtedy rozstawiasz je trochę szerzej i szukasz takiego ułożenia, w którym będą mogły swobodnie leżeć. Na podłodze, jeśli ćwiczysz na podłodze, albo na kanapie.
I w tej pozycji po prostu leżysz i odpoczywasz. Jeśli czujesz, że dolna część pleców jest nadmiernie wygięta lub zbyt napięta, możesz zmniejszyć wysokość tego wałka albo ugiąć nogi, żeby zmniejszyć obciążenie lędźwi, jeśli odczuwasz dyskomfort związany z przeprostem w tej okolicy. Jeśli wszystko jest w porządku, po prostu leżysz w ten sposób i odpoczywasz przez około minutę. Jeśli wcześniej nie wykonywałeś tego ćwiczenia, a jeśli masz już doświadczenie, to możesz stopniowo wydłużać czas do pięciu minut. Można zacząć od tego ćwiczenia, a potem wykonać to, co robiliśmy wcześniej, albo odwrotnie. Najpierw zrobić poprzednie ćwiczenie, a potem w ten sposób na końcu odpocząć. To już zależy od waszych preferencji. Jak wam bardziej odpowiada, to już wybierzcie sami. To wasz wybór, wasze życie. Wy decydujecie, co robić. No więc, przyjaciele, trochę się zmęczyliście. Odpocznijcie. Spróbujcie tego ćwiczenia, to wystarczy, jest skuteczne. Dobrze, te mięśnie pracują. Dodatkowo możecie regulować obciążenie w taki sposób, żeby dawać go trochę mniej albo trochę więcej. Napiszcie w komentarzach, jak bardzo jesteście zachwyceni rezultatami tych ćwiczeń, które będziecie wykonywać. Obiecajcie sobie przede wszystkim i innym w komentarzach, że kiedyś spróbujecie je wykonać. A niektórzy nawet już robili je razem ze mną. Oczywiście tacy ludzie to prawdziwe perełki. W imieniu wszystkich subskrybentów dziękuję.